DayZ, da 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 DayZ, da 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 DayZ. Oh my friend, welcome to this channel. Now it is DayZ, and you will watch it. DayZ. Little slut DayZ. Welcome. Great.
No stary, to ja mam działający samochodzik.
Tak?
No.
No dobra.
O, jesteś tutaj. To
O, to jest dobry samochód. Tym już będziemy jeździć.
gdzie jedziemy?
Na północ! O Jezu. Jak to się stało?
No, wpierdoliłeś się w drzewo.
<laughs>
<laughs> Biegnie na mnie prosto. No dobra, nie rozjadę go.
No dawaj.
No nie, bo uciekł między te murki, dlatego go nie rozjadę, no nie?
No co ty? Aha.
Ale wiem, gdzie jest.
<laughs> DayZ Epoch.com. Sprawdzę.
Dobra, dostał raz.
I co, nie połamały mu się nogi?
Nie wiem, dostał, zaczął krwawić i zniknął za ścianką. Duży rozrzut ma ta broń, albo ja nie umiem strzelać z niej. A ja mam granat tak w ogóle, nie?
No to rzucaj granat.
Poczekaj, bo on się tutaj próbuje.
Połamie mu nogi. <laughs>
Zabiłem go.
Coś stało?
Zabiłem go.
Tak?
Tak.
To idź do niego.
Albo jest nieprzytomny, no idę do niego. Ty, on miał rzeczy trochę. No nie żyje, bo mogę go zlutować, no nie? Leży na ziemi. Stary, on miał tego G36 Mag, znaczy G36 Camo, no nie?
Aha. No i dobrze, może to twoje.
<laughs>
<laughs>
Dobra, Dave chyba o mnie mówi, bo ja biegnę do niego na pałę. Widzę go na dachu.
Dobra, to...
A nie, odlatują.
O.
Czekaj.
Zabij kogoś.
Nie mam pięści tylko. Eee! Eee! <laughs> Krzyczę na direkcie.
Co? <laughs>
Hi guys, can I get a lift, guys? Lift, please. Hi guys. I don't have anything on me, I'm a fresh spawn.
Lifto domo arigato, kurwa!
Co, zabiją cię?
Nie.
Czy
Flagę rzucam.
strzelają czy nie?
<laughs> Nie, olali mnie odlatują. Co za drewniane ludy.
Dobra, ja jestem przy torach, to możesz sobie zobaczyć Komarowo i tory.
Ej.
<laughs> To możemy chociaż się spotkać, zanim pójdziesz.
Cioty. Spoko, mnie i tak zaraz zabije snajper, no bo się zareklamowałem dosyć ostro, że tu jestem. Hey you, I can see you!
Co, ty strzeliłeś?
<laughs> Tak.
Come here, you little bitch! Come here. Come here. Come here, little bitch. Come here.
<laughs> O!
O, połamałeś mi kości.
O, sorry. O.
<laughs> Czekaj, dam ci morfinę. <laughs> Ja żartuję, nie dam ci. <laughs>
Ja mam...
To zaraz wyjmę siekierę.
Zastanawiałem się, ile dni nam zabierze, żeby dojść do tego stanu, żeby do siebie strzelać w tej grze.
<laughs>
To jeszcze se... O, o. Gdzie jedziemy tak w ogóle?
Daisuke dayo!
Nande kore! Ej, może wbijemy do tej bazy. Zapukamy, czy ktoś jest i czy nam da jeść. Anyone home? Hello? Hello?
Hello! Hello!
It's Kotia!
Kotia good!
And Siergiej. Good people.
Kurwa, upuściłem tu bandaż gdzieś. <laughs> Muszę poszukać!
<sighs>
Wait! O kurwa, upuściłem znowu to latarkę. <laughs>
Co ty gadasz?
Now we're talking.
O.
We can search this house. Hello.
<laughs> Hello.
Hello. Chyba musimy iść na ten... Jak to się nazywa?
Na dziwki.
Nie zawód, tylko te drugie.
Wybór?
Wybór, tak.
No to nas zabiją.
No dobra, <laughs> cieszę się. My zabijemy ich.
A ja nie mam amunicji.
No to znajdziemy po drodze.
Dobra.
Oh. Hello, my friend.
Hello, my friend.
Hello!
Hello.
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 I do not wish you any harm.
Any harm.
Shut up, my friend, and now listen.
Now listen.
There are only two of us. It's not time for prayer. You must stand up and come. Come to the sky with me. <laughs>
Dwóch rookie terrorists. O, kolejna baza.
Tak?
Idziemy pukać.
<laughs> Nie trzeba pukać, latam z latarką, kurde. <laughs>
Hello! W ogóle pół mapy przebiegliśmy tak po prostu chyba już.
Fuck. Fuck.
Gdzie my jesteśmy?
We have to find our master.
Arriba Urmast. Ej! Wiem, gdzie jesteśmy. Chodź tutaj. Patrz.
Tak?
Tak mi się wydaje. Tam daleko...
Wiesz, że... No, no.
Czekaj, mam latarkę. Tfu, lornetkę.
Czekaj, poświecę ci, no.
<laughs>
<laughs>
O stary, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem, czy to jest możliwe, żebyśmy tak daleko przeszli, ale tutaj... Ten lasek, co jest tutaj, to jest lasek tuż obok pola z naszym sejfem.
No.
Czyli...
Tak?
Tak mi się wydaje, czyli... Za tym lasem w lewo jest baza Jerzyka, który do nas strzelał z rakietnicy. Z RPG.
Tell me what you know! O! No! Nasze jedyne źródło.
O czym? Co? Tu nic nie ma. <laughs>
Królik, <laughs> kurwa.
No ja go nie widziałem.
Szybki był.
<laughs> Jakiś dniach halucynacje z niedożywienia.
Twoje zdziwienie. Zimniok.
Ty, masz siekierę? Nie masz? Czy masz? Masz siekierę?
Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Masz.
Oh yeah. Oh yeah.
Więc tam jest helikopter. Myślisz, że da się...
Go rozjebać?
Dałoby się, nie, jakimś glitchem, tak wiesz, tak na tyle się zbliżyć, żeby do niego wsiąść?
Gdzie?
No do tego helikoptera.
Ale gdzie on jest?
No w tej bazie.
A, czekaj. To co, idziemy środkiem drogi tam?
Chyba że jeden pójdzie do sejfu, a drugi pójdzie do tego.
O kurwa, opuściłem broń przecież, jak zdejmowałem. A nie, czekaj, mam je w plecaku przecież, ja głupi jestem.
Jejku.
Czekaj, mam je w plecaku? No jasne, że nie mam w plecaku. No Jezu, oczywiście, że nie mam w plecaku. <laughs> Nie mam broni.
Okej.
I tak nie miałem naboi.
Ja też mam broń, ale bez naboi. Pistolet zgubiłem.
<laughs>
<laughs> Kurwa. Pro.
Jak teraz zginiemy z tym sejfem, to już nie gram.
Pro gracze kanał na YouTubie chcą prowadzić. <laughs> Kupią w krzakach pistolety i te.
<laughs> Dobra, nie widzę nikogo. <laughs> I'm coming in.
Co?
I'm coming in.
Kurde, no tak wystaje nawet trochę, ale... Ni chuja. Jakby ta gra miała fizykę, to by się ukradło auto, podstawiło auto.
Coś tam jest, no widzę to.
Dobra, czołgam się do niego.
Po tej prawej, nie?
No, ja do niego idę teraz.
Co, czołgasz się?
No nie wiem.
<laughs> Jak taki idiot. My gold! Ale to co? Może golda? Nie wiem.
No nie wiem, naprawdę, nie mam pojęcia, co teraz należy zrobić. Wziąć go i go gdzieś postawić? Znaczy, wiesz, co możemy zrobić? Możemy go wziąć stąd.
Kurde, zobaczę chociaż ukryję się w krzakach w ogóle. Nie jak idiota.
Stary, nawet jeżeli da się go podnieść, to możemy go wziąć i chociażby do tej willi wstawić. Chociaż tyle zrobić, to już i tak będzie dużo. No przynajmniej nas nikt nie będzie widział.
1, 1, 4, 8 czy 3, 8?
4.
4, dobra, <laughs> już zapamiętam. Coś tam jest.
No on ma tylko pieniądze. Co ty teraz robisz?
No, zamykam go. No, bez samochodu to lipa. <laughs>
<laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra, więc zeszłej nocy przenieśliśmy nasz safe w bardziej ustronne miejsce, trochę lepsze. I żyjemy póki co. <laughs> To jest nasze pierwsze złamanie czwartej ściany i skierowanie rozmowy do widzów.
To się nagrywa teraz?
No.
Okej.
To się kameruje.
Zostawiam siekierę w sejfie, żeby można było z tego zrobić później chyba bazę, tak?
No dobra.
Trzeba mieć łom i siekierę, tak?
No, żeby te tam drewna rozdzielać. Znaczy łom jest potrzebny, że jakbyśmy źle ustawili, to żeby przestawić ten plot pole.
Jeszcze tylko jakąś amunicję sobie wezmę.
A plot pole jest potrzebny, żeby go zakupić za 60 golda i postawić, wtedy można budować dopiero, bo tutaj wszyscy są Żydami na tym serwerze i trzeba za wszystko płacić.
Jestem chory! Potrzebuję antybiotyków.
Dobra, no to...
Umieram.
Czekaj, mogę to się tego pozbyć? O, dobra. No to let's go!
Wybiorę granat.
Krwawi.
Jeśli mi się to uda.
Weź, o Jezus.
Oh my friend, welcome to this channel. Now it is DayZ, and you will watch it Little Salad DayZ.
Nic się tego nie zrobi. O matko, zginąłem!
Welcome.
Why? Why?